Witam serdecznie, Stachelek Magdalena, firma Syngenta Polska. Znajdujemy się na plantacji rzepaku ozimego SY Floretta. Rzepak wysiany był 26 sierpnia. Przez cały okres, aż od wysiewu do teraz, zero zastrzeżeń.
Solidna dawka wiedzy.
Stuprocentowe wschody, bardzo zielone, bardzo zdrowe rośliny przez cały ten czas. Nie było żadnych oznak chorobowych, także wjazdy, które były tutaj wykonywane, były spowodowane po prostu terminami, że trzeba to było wykonać, bo należy pamiętać, że Floretta ma ogromny potencjał, jeżeli chodzi o plonowanie nawet na słabych ziemiach. Ma bardzo wysokie zaolejenie, 46%, natomiast trzeba ją ochronić. Trzeba dać jej pełen pakiet ochrony i ona się naprawdę nam odwdzięczy właśnie w plonie. Natomiast teraz ani jednej oznaki jakiegokolwiek grzyba, nic tutaj nie widać, wszystko jest w pełni zdrowe, w pełni ochronione. Rzepak jest bardzo wysoki. Myślę, że ma ponad 1,80 m, także potężne, fajne rośliny, odporność na wyleganie. Także nie martwcie się, że jest bardzo wysoka i będzie wylegała. Nie. Nic takiego wydarzyć się nie powinno. Oprócz tego w pakiecie mamy też odporność na wirusa żółtaczki rzepy, podwyższoną odporność, tolerancję względem cylindrosporiozy, czy też zgnilizny twardzikowej. Jeżeli chodzi o termin kwitnienia, jest on późny, co w tym roku uratowało wiele, myślę, plantacji przez te przymrozki. Także rzepaki, które później zakwitły, poradziły sobie z tym. Tutaj jest zero uszkodzeń spowodowanych przymrozkami. Generalnie Floretta polecam. No ja zakochałam się w niej od pierwszego dnia, kiedy tylko ją tutaj widziałam, jak już zaczęła wschodzić. Byłam pewna, że to będzie absolutnie hit. Nie pomyliłam się. Jeżeli szukasz rzepaku i potrzebujesz pomocy bądź doradztwa, zadzwoń.
Każdego dnia wyruszamy na pola w całej Polsce. Pokazujemy aktualny stan plantacji upraw i omawiamy przeprowadzone oraz planowane zabiegi. Niecodzienne sytuacje.
Po zasiewie przyszła potężna ulewa.
Wywiady z agroliderami.
Takie jest moje zdanie.
Solidna dawka wiedzy prosto z pola.